Witam. Parlament Europejski przyjął rezolucję o równości płci na lata 2026-2030. Ubrane w ładne słowa, ale w środku bomba kontrajański. Chcą wpisać aborcję do karty praw podstawowych UE. To tak samo prawo, które ma chronić godność i wolność, ale teraz ma gwarantować przerwanie ciąży na żądanie. Głosowali 310 za, 222 przeciw. Lewica i centrum w euforii, prawica w szoku, bo to nie ich kompetencja. Aborcja to chyba sprawa krajów, a nie Brukseli. A tu nagle wszyscy muszą i to bez dyskusji. Mówią o prawach reprodukcyjnych, autonomii cieleśnej, zdrowiu kobiet. Ale gdzie jest granica? Klauzula sumienia dla lekarzy ograniczona. Fundusze UE dla pro-life odcięte, a Polska i Malta pod pręgierzem. Takie o zabijanie dzieci. Ideologiczna ofensywa i za to nasze pieniądze idą. Co dalej? Piszą do karty wszystko, co modne. A wy co myślicie o tym? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne.